W wyniku akcji, bo nie interesują mnie twoje prywatne sprawy, ale czy w wyniku akcji, czy może nie było to stricte polecenie, ale na przykład tak powiedziałeś o agencji towarzyskiej, do której miałeś pójść i udawać na przykład klienta i tak dalej. Korzystałeś z usług dziewczyn? Jako przykrywkowiec?
No jasne.
Płacili za to?
No oczywiście, że tak. No musiałeś się...
Kurwa, podoba mi się twoja odpowiedź. Bo ja, ja raczej wiedziałem, że tak było, ale czy, czy co powiesz?
No musiałeś się zalegendować, no. No, no, no jak? No, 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 no ale co, co to jest?
No bo jeżeli byłeś klientem, to nagle...
Prze- Nie, poczekaj, czy ja popełniłem przestępstwo?
Nie, ale nie, ale część by powiedziała, nie.
Ale w życiu, no to jak? No albo się legendujesz poważnie, to jest poważna operacja, albo, albo jesteś yy, popierdółka, tak?
Czyli usługi, no bo była taka konieczność, że korzystałeś z usług dziewczyn w agencji towarzyskiej, żeby się uwiarygodnić.
No ale co to? To proste, żeby leg- się zalegendować.
Dobra robota, że ja a nie poszedłem.
I, i ten, i, ale to nie było, wiesz, to nie było nagminne, to, to, to ten. Pytanie ci zadałem, czy to jest przestępstwo?
Nie, absolutnie.
No nie, no dlatego, dla...
To nie jest karane w Polsce ani robienie, ani ona nic nie zrobiła. Ani... Ja zadałem ci pytanie, tylko czy...
wiesz o co chodzi, nie?
Tak, tak.